Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. W dzisiejszym odcinku czwarta część międzynarodowej wersji Familiady z lat 1988-95. Na początek wersja z Chile, która niestety nie ma żadnych materiałów na YouTubie. Jest tylko kilka zdjęć, to jest takie jeszcze najlepsze, ale damy radę. No cóż, no zacznę od scenografii. Scenografia, kolorystyka dominuje taka różowa, beżowa, taka jakby tutaj motyw domu, tutaj tak niebieskie tło, no jakby jak w telewizji tamtych lat. W drużynach po 4 osoby, tablica czarna, klasyczna, podobna jak w wersji brytyjskiej, czy też kanadyjskiej, czy w amerykańskiej Fast Money, ale raczej taka bardziej brytyjska. Liczniki punktów klasyczne, czarne. Pulpit przypominający wersję amerykańską, taką nowoczesną wersję amerykańską. I też dużo, trochę motywów niebieskich w scenografii. No niestety nie ma żadnych nagrań, więc ciężko mi cokolwiek więcej o tym powiedzieć. Wersja chilijska powstała w roku 1993. Natomiast tutaj mamy wersję turecką, o rok starszą, czyli z roku 1992. Wersja ta jest na antenie praktycznie do dzisiaj, ale to jest pierwsza wersja, ten pierwszy oryginalny bieg. Jak widzimy, w drużynach po 5 osób. Pierwsza scenografia tureckiej wersji, taka bardzo turecka, taka kolorowa, tak jakby witraże. Tablica czarna, taka bardzo tradycyjna. Utratę oznaczały żółte krzyżyki, podobnie jak w polskiej wersji. Że żółte krzyżyki takie inne niż w pozostałych krajach, czyli takie pod tablicą podświetlane. Liczniki punktów tradycyjne, pulpity rodzin w kolorystyce niebieskiej, tak samo pulpit prowadzącego niebiesko-różowy. Jeśli chodzi o główną liczbę punktów, jeśli chodzi o licznik głównej liczby punktów, czyli tej do zdobycia, to takowego nie było samodzielnego, tylko punkty, które były do zdobycia, były liczone na w szczycie tablicy, że tak powiem. No w górnej części tablicy. I to tyle, jeśli chodzi o czwartą część międzynarodowej wersji Familiady. Praktycznie jeśli chodzi o ten okres 88-95, omówiłem już prawie wszystkie. Zgadnijcie, jaki kraj mi jeszcze został. To już niebawem coś o Familiadzie. Na razie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.